Nie każdemu chcę wszystko mówić. I czasami tak jest.
Nie z każdym chcę rozmawiać po prostu.
Tak?
Ja więcej czasu w ogóle nie chcę z ludźmi rozmawiać.
Aha, nie wiedziałem.
Bo ludzie jest bardzo creepy.
No wiem, też tego doświadczyłem. Kiedyś jak byłem dzieckiem, śmiali się z mojej wargi. Wszystkich, ale akurat wybaczyłem tym osobom.
Ale dlaczego śmiali się z twojej wargi?
No bo kiedyś miałem rozszczep, kiedyś dużo operacji.
Ma w zajączu, ja, patrz, ma w zajączu gębę taką, zajeczka takiego.
No. No tutaj...
Ja rozumiem, ale, no, ale dlaczego z tego się śmieli?
No.
Kiedy...
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Świebodzice.
No bo kiedyś e, nie rozumieli tego, po prostu nie znali Boga.
Wsiadających prosimy o zabranie bagaży, rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności.
Nie byli tolerancyjni, ale im wybaczyłem.
Dziękujemy za wspólną podróż P K P Intercity i życzymy udanego pobytu.
Bo Jezus wybaczył moje grzechy na krzyżu, to im też wybaczyłem.
Do zobaczenia.
Ale się trochę cierpiałem.
Ty wiesz co, wiesz co, jest ludzie głupie po prostu, bo nikt, wiesz, ja patrzę, ludzie nie patrzą po prostu, ludzie zawsze patrzą na jak ty wyglądasz, ale nigdy nie patrzą w środek, nigdy nie chcą między sobą rozmawiać, żeby jakoś psa przytulić, pocałować, rozumiesz?
No. No. To znaczy niektórych sam. Spotkałem tu całkiem otwartych i życzliwych ludzi. Ale wiadomo, takie czasy, w jakich żyjemy. No niestety, ludzie zabiegani pracują, nie mają czasu dla siebie. Każdy tylko w pogoni za pieniędzmi, bo taka jest niestety rzeczywistość. A powinni skupić się i myśleć o tym, co w górze, o Bogu bardziej. No ale wszystko drożeje, muszą ciężko pracować. No niestety.
Ty wiesz co, ja tobie by powiedziała, że kiedy nie masz pieniążków, nawet lepiej żyjesz, niżeli kiedy masz.
No. No ja wiem, o co chodzi, bo niektórzy mają kupę kasy, a są nieszczęśliwi. A niektórzy mają mało i są szczęśliwi.
Brudnie w środku.
No. O, ciekawe. Jesteśmy chyba koło Jaworzyny Śląskiej, ale nie jestem na sto procent pewien. Ale dużo wyremontowali w Polsce. Dużo się zmieniło. Na przykład jak tu byłem sześć lat temu, to jeszcze nie było e, poremontowane stacje kolejowe nie były. I jeszcze mieliśmy starą stację w Jeleniej Górze. Jeszcze taką niemiecką.
Przestań, bo teraz, ale teraz, bo ja z Karpaczu, jadę z Karpaczu.
No. Aha.
W Karpaczu to teraz robię.